To wniosek z tej wypowiedzi.
Również celem tych działań jest to, żeby ukarać te wszystkie osoby, które stoją za procederem fałszowania i odwracania wyniku wyborów w poszczególnych
Redaktor, od razu muszę.
Nie, najpierw moje pytanie, ja oddaję panu głos, panie.
komisjach obwodowych. Ja wiem, jakie było oświadczenie Państwowej Komisji Wyborczej.
No i kropka.
I wiem, jaki wynik, i wiem, niech pan poczeka chwilę, i wiem, jaki wynik podał sędzia Marciniak.
Czyli kto wygrał wybory? Kto wygrał wybory?
I chcę panu powiedzieć z całą stanowczością, że po tych weryfikacjach, których dokonują w tej chwili sądy rejonowe na wniosek Sądu Najwyższego, ten wynik jest inny niż ten, który został ogłoszony dzień po wyborach.
Czyli w pana opinii
De facto walczą również o swoje istnienie w Sądzie Najwyższym.
Ale zdaje się, panie pośle,
Tak, tak, szanowny panie, taka jest brutalna prawda.
zdaje się, że
w 27 roku.
Jakby była odwrotna sytuacja, to by Jarosław Kaczyński w sytuacji wygranej Rafała Trzaskowskiego o 360
Ale przekazał władzę.
dwa razy.
tysięcy głosów urządziłby tutaj piekło.
Cześć kochani! Właśnie robię sobie rzęsy i pomyślałam, że dziś przyjrzymy się kolejnym perłom polskiej sceny politycznej i medialnej. Na tapet bierzemy Michała Szczerbę, który znów obsesyjnie wraca do tematu wyborów, a także panią Biedrzycką, która, jak to ma w zwyczaju, potrafi odwracać kota ogonem. Oj, będzie się działo, bo ich wypowiedzi i zachowania to prawdziwe lekcje hipokryzji i stronniczości. Zanim jednak przejdziemy do sedna, przypominam wam, że jesteście na kanale A to Ciekawe. Koniecznie zostawcie lajka i suba, bo inaczej... No cóż, lepiej zostawcie. Zostawione? No to lecimy z tematem. Przygotujcie się na solidną dawkę politycznych absurdów. Zaczynamy od wypowiedzi Michała Szczerby, który znowu wraca do tematu wyborów, jakby nie było innych problemów. Chce ponownego przeliczenia głosów i ukarania tych, którzy rzekomo specjalnie źle liczyli głosy, oraz tych, którzy im to zlecili.
Pan wie, bo ja wiem.
Ja bym chciał, żeby te głosy były
Czy pan wie, kto wygrał wybory?
Ale sekundkę, proszę też odpowiedzieć, panie pośle.
ponownie. Ja bym chciał, żeby te głosy były
Bo premier nie wie ponoć.
Czyli wybory w pana opinii zostały
Premier nie wie, a pan wie?
ponownie. No,
nierozstrzygnięte.
A pan wie, kto wygrał wybory?
chciałbym. Ja wiem, jakie było oświadczenie Państwowej Komisji Wyborczej.
No i kropka.
I wiem, jaki wynik.
Czyli kto wygrał wybory? Kto wygrał wybory?
I wiem, niech pan poczeka chwilę, i wiem, jaki wynik podał sędzia Marciniak. I chcę panu powiedzieć z całą stanowczością, że po tych weryfikacjach, których dokonują w tej chwili sądy rejonowe na wniosek Sądu Najwyższego, ten wynik jest inny niż ten, który został ogłoszony dzień po wyborach.
Czyli w pana opinii Karol Nawrocki nie wygrał wyborów prezydenckich, jak dobrze rozumiem to wniosek z tej wypowiedzi.
Również celem, ostatnie słowo, pani redaktor, również celem tych działań jest to, żeby ukarać te wszystkie osoby, które stoją za procederem fałszowania i odwracania wyniku wyborów w poszczególnych
Panie redaktor, od razu muszę.
Nie, najpierw moje pytanie, ja oddaję panu głos, panie pośle.
komisjach obwodowych, ale również, chyba to ważniejsze jest, również ukaranie i zidentyfikowanie zleceniodawców, bo nie jest wykluczone w tej sprawie, że byli jacyś zleceniodawcy, a wybory roku 2027 muszą być
Dobrze, do kropki. Panie pośle, bardzo proszę, bo...
Proszę się nie określać.
absolutnie uczciwe.
Szczerba twierdzi, że nie podważa wyniku wyborów, ale chce weryfikacji i transparentności. A przecież są odpowiednie organy, które powinny zajmować się uczciwością wyborów, a nieprawidłowości zdarzają się przy każdych wyborach. Jak w 2023 roku wygrali wybory parlamentarne, to jakoś nikt z ich koalicji nie lobbował za ponownym przeliczeniem głosów, które były oddane po zamknięciu lokali.
Z tych komisji, w których są przeliczane głosy i te nieprawidłowości się wszędzie potwierdzają, No, nie rokuje to dobrze, powiem szczerze, i nie wiem osobiście, czy termin 6 sierpnia nie będzie zagrożony.
Czyli ta opcja atomowa jest na stole.
Nie jest to żadna opcja atomowa. To jest kwestia skuteczności, sprawczości i odpowiedzialności Sądu Najwyższego za zadanie, które zostało mu w Konstytucji powierzone. Co do Izby, mam tutaj poważne wątpliwości.
Ten wątek będziemy musieli zgłębić.
Wolałbym, żeby to była Izba Pracy, która nie budzi wątpliwości takich jak Izba Kontroli Nadzwyczajnej.
Michał Szczerba.
Warto zaznaczyć, że w tych komisjach często siedzą politycy z jego obozu partyjnego, więc Szczerba pośrednio uderza w swoich koalicjantów, jakoby oni mieli fałszować te wybory, przecież to absurd. Może zamiast oskarżać wszystkich dookoła, powinien wpierw spojrzeć w swoje środowisko. Na przykład w głośnej sprawie komisji w Krakowie, gdzie doszło do zamiany liczby głosów, w ogóle nie było przedstawiciela PiS. Czy pan Szczerba chce powiedzieć, że rząd sam sfałszował wybory? Kolejnym przykładem lekkomyślności i rozwiązłego języka pana Szczerby był wtedy, kiedy podważał autorytet sędziów i zarzucał im interesowność w sprawie utrzymania konkretnego wyniku, bo walczą o swoją posadę.
Skopiowanych zostało, ale to znaczy co, Sąd Najwyższy organizował te wybory?
Sędzia we własnej sprawie, jako neosędzia. Nie, mam wrażenie, że akurat sędziowie pochodzący z neo-KRS są sędziami we własnej sprawie, ponieważ de facto walczą również o swoje istnienie w Sądzie Najwyższym.
Tak, dokładnie. Nie ma czegoś takiego jak neo-KRS. Ale zdaje się, panie pośle,
Tak, tak, szanowny panie, taka jest brutalna prawda.
zdaje się, że
Wy to rozumiecie? Kiedy ci sami sędziowie orzekli dostępność mandatu panu Szczerbie do Sejmu, to jakoś nie miał on żadnych wątpliwości co do ich uczciwości. Ale jeśli wynik jest taki, który mu się nie podoba, to wtedy nagle budzą się w nim wątpliwości co do ich bezstronności. Przecież to jest podejście obecnej koalicji rządzącej do praworządności w pigułce. Skoro cały KRS i Sąd Najwyższy mają być nielegalne i wypełnione pisowcami, to dlaczego za każdym razem, gdy koalicji otrzymuje wyrok, który im się podoba, nie jest on kwestionowany? Demokracja i prawo upada tylko wtedy, kiedy wyrok sądu lub ludzi nie odpowiada uśmiechniętym politykom. I chyba szczytem hipokryzji w całym tym cyrku było to, jak Szczerba zarzucał opozycji, że gdyby to Rafał Trzaskowski wygrał wybory, to na pewno by je podważali.
Jakby była odwrotna sytuacja, to by Jarosław Kaczyński w sytuacji wygranej Rafała Trzaskowskiego o 360
27 roku. Ale przekazał władzę.
dwa razy.
tysięcy głosów urządziłby tutaj piekło. Mamy do czynienia z działaniami w prawie, w procedurach i w trybie.
Nigdy nie urządzał. Nigdy. Nigdy.
Twierdzi, że to Kaczyński byłby tym, który podważałby wyniki w takiej sytuacji. Ten człowiek chyba żyje w jakiejś bliżej niezidentyfikowanej rzeczywistości. Panie Szczerba, prawo nie jest po waszej stronie. Nawet prezes Sądu Najwyższego wprost wyśmiała wasze protesty wyborcze, ponad połowa z nich miała na sobie PESEL Giertycha. To jest to działanie zgodnie z prawem? Naprawdę chodzi tylko o to, by wynik był uczciwy? Bo według mnie wyglądacie jak przedszkolak, który zapłakany wywala całą planszę z warcabami, ponieważ uczciwie przegraliście wybory mimo tego, że stawaliście na palcach, by do tego nie dopuścić.
Przejdźmy teraz do kolejnego ekscesu, jaki miał miejsce podczas tej debaty w wykonaniu pani Biedrzyckiej, która znowu zapomniała, na czym polega praca dziennikarki. Biedrzycka próbowała nam sprzedać temat, jakoby w całym tym zamieszaniu z wyborami chodziło tylko o jakąś tam weryfikację nieprawidłowości.
Się jeży na głowie.
Przez cały czas państwo używają słowa podważanie wyniku wyborów czy fałszerstwo wyborcze. Tu chodzi o weryfikację poprawnie oddanych głosów. Li tylko, nic więcej.
Ona uparcie trzyma się tej narracji, próbując przekonać ludzi, że nikt nie mówi o żadnych sfałszowanych wyborach i jest to tylko takie gadanie opozycji, by sprowadzić ten temat do poziomu absurdu. Jest w tym wszystkim tylko jeden problem. Przecież to właśnie z obozu rządzącego, a w szczególności od Giertycha, wyszła cała ta teoria spiskowa. Nawet sam Szczerba, który siedzi z nią w tym samym studiu, mówi wprost o sfałszowaniu wyborów.
To wniosek z tej wypowiedzi.
Również celem tych działań jest to, żeby ukarać te wszystkie osoby, które stoją za procederem fałszowania i odwracania wyniku wyborów w poszczególnych komisjach obwodowych.
Nie, najpierw moje pytanie, ja oddaję panu głos.
Jak to jest, że Biedrzycka mówi o weryfikacji, a politycy z koalicji rządzącej posługują się terminem sfałszowane? Funkcjonariuszka Biedrzycka i pan Szczerba są czymś więcej niż tylko wiernymi wojownikami i obrońcami Donalda Tuska. Są pewnego rodzaju symbolem rozkładu i upadku polskich mediów i polityki, w którym hipokryzja i zakłamanie stały się już czymś normalnym. Mogę wam za każdym razem pokazywać, jak Szczerba kłamie, albo Biedrzycka manipuluje jakąś wypowiedź, ale co to zmienia? Oni produkują taką ilość kłamstw, że nie starczy nikomu czasu, by każde weryfikować. I to w tym chodzi. W dzisiejszych czasach nie liczy się prawda, tylko narracja, a kłamstwo powtórzone 1000 razy staje się prawem. A co wy o tym sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak myślicie, wybory były sfałszowane. Może pan Trzaskowski powinien osobiście policzyć głosy, by było uczciwie? Jak już będziecie w komentarzach, to koniecznie zostawcie lajka i suba. Byliście na kanale A to Ciekawe. Ja się tymczasem z wami żegnam. Do następnego.